Witam Państwa na kolejnym moim spotkaniu z Państwem. Pozwolę sobie przedstawić te kilka tych najważniejszych spraw, które w tym okresie między sesjami miały miejsce. Dzisiaj tematem takim najbardziej gorącym w okresie lata jeszcze to jest ogrzewanie, ciepło w naszych domach, ciepła woda. No bo informacje, które docierają również do nas, do urzędu, nie są zbyt obiecujące i, i nie uspokajają nas, jako że po pierwsze węgla nie ma w nadmiarze, jak to czasami słyszymy, ale również jeżeli jest, to jest bardzo, bardzo drogi. Indywidualni odbiorcy węgla mają możliwość pozyskać dofinansowanie do tego węgla, który kupią, jeżeli będzie na składzie, w kwocie trzy tysiące złotych. I apeluję do wszystkich Państwa, którzy mają źródło ciepła zasilane węglem, peletem, drzewem, żeby zgłaszali się do MOPR-u z wypełnioną taką ankietą czy, czy wnioskiem, który, które to wnioski dostępne są w MOPR-ze, w Urzędzie Miasta, na stronach internetowych Ministerstwa, MOPR-u i Urzędu. Wystarczy wypełnić wniosek i mieć zgłoszone to źródło ciepła do ewidencji, którą od kilku ładnych miesięcy żeśmy organizowali, przyjmowaliśmy zgłoszenia od państwa, bo był taki obowiązek. To by miało miejsce w okresie wcześniejszym. I wszyscy ci, którzy zgłosili to źródło ciepła, dzisiaj bez żadnych problemów praktycznie dostaną dofinansowanie w kwocie trzy tysiące złotych. Ta procedura już trwa. Nasi mieszkańcy zgłaszają się, zgłaszają wnioski i będziemy im w ciągu trzech miesięcy mamy obowiązek dokonać przelewu na konto kwotę trzy tysiące, którą to kwotę otrzymujemy z rządu. Ale to jest jeden problem. To, to dotyczy tych indywidualnych e, użytkowników czy producentów ciepła. Natomiast znacznie więcej państwa, mieszkańców Świnoujścia zasilanych jest z naszej centralnej kotłowni. E, I tu, i tu chciałbym uspokoić wszystkich tych, którzy się martwią, jak to będzie zimą. Dzisiaj P E C posiada zgromadzone około pięć tysięcy ton węgla i te pięć tysięcy ton wystarczy do tego, żeby produkować ciepło, dostarczać mieszkańcom do, prawie, prawie do końca miesiąca listopada. Natomiast Prowadzi P E C intensywne dzisiaj rozmowy z, z dostawcami węgla, aby zabezpieczyć potrzeby na kolejne miesiące, które przed nami. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach podpisze P E C umowę, no i będziemy mogli spokojnie patrzeć w przyszłość, nie obawiając się, że ciepła zabraknie w naszych domach. Ale to jest kwestia dostawy ciepła. Drugim problemem w tym przypadku ciepła to jest cena, ile zapłacimy za ciepło. I tutaj jest naprawdę wiele niewiadomych, bo nie wiemy dokładnie, po ile, ile za tonę węgla zapłacimy, kupując go. No bo ceny zmieniają się z dnia na dzień, rzekłbym tak. Również ile zapłacimy za emisję C O dwa do atmosfery. Tu chciałbym nawiązać do, do takiej informacji, która ukazała się na jednym z naszych portali, które ja określam, które nam bardzo, bardzo, bardzo szkodzą na opinii o mieście, bo czytają przecież ten portal nie tylko mieszkańcy Świnoujścia. Portal ten ostatnio podał, że nasza spółka P E C tak się gospodarzy, że za miesiąc, za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy miała stratę ponad siedem milionów złotych. No robi to wrażenie. Spółka, która ma stratę siedem milionów złotych. Można by zadać pytanie, skąd się to wzięło? To spróbuję Państwu to wyjaśnić. W roku dwa tysiące dwudziestym dwudziestym z tytułu emisji C O dwa zapłaciliśmy osiem milionów sześćset tysięcy złotych. Spółka tyle zapłaciła ze swoich pieniędzy, które wygospodarowuje. No i tą kwotę uwzględniła w ustalaniu stawki za ciepło, którymi obciążyła mieszkańców, ustalając taryfę. Życie pokazało, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w wyniku wzrostu cen opłat za emisję zapłaciła spółka P E C nie osiem milionów sześćset, a dziewiętnaście milionów dwieście tysięcy. Tak wzrosły koszty emisji C O dwa. No i ta różnica, prawie jedenaście milionów, spowodowała, że spółka na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku miała stratę siedem milionów sto tysięcy złotych.
Co mogła zrobić spółka, żeby tej straty nie mieć? Podnieść cenę opłat, czyli obciążyć mieszkańców dodatkowymi kosztami, które poniosła tak naprawdę. Wybraliśmy drugą opcję. Spółka ponosi straty, a tą stratę pokrywa z funduszu zapasowego, który posiadała w spółce w wyniku nagromadzonych środków z lat poprzednich i, i z tych pieniędzy pokryła stratę. Ja uważam, że kierunek był słuszny i naprawdę nie należy ganić prezesa, zarząd, pracowników P E C u za taką decyzję, bo dzięki temu mieszkańcy zapłacili mniej za ciepło. Dzisiaj sytuacja jest, jest zgoła inna, bo mamy emisje, które koszty rosną, ale mamy węgiel, który jeszcze niedawno spółka kupowała po pięćset złotych za tonę. Dzisiaj będzie musiała zapłacić ponad dwa tysiące. I jeszcze tego węgla nie ma. E, więc widzicie Państwo, jak znacznie zmieniły się warunki funkcjonowania spółki. Ile podrożeje ciepło, e, tyle, tyle, ile będzie to wynikało z wyliczeń i na pewno, na pewno nie przekroczy czterdzieści procent, bo U R E pilnuje tej zasady. Rząd podjął decyzję, że dofinansowani będą nie tylko mieszkańcy posiadający indywidualne źródła ciepła, ale również ci, którzy odbierają ciepło z takich kotłowni jak nasza w Świnoujściu. I to może stanowić, jeżeli będzie to wprowadzone, a mamy informację, że tak, że te koszty podwyżki nie, nie będą aż tak wysokie, bo dzisiaj mamy informację, że w, w wielu miastach w Polsce już podwyżki sięgają około siedemdziesiąt procent. Na pewno u nas w Świnoujściu takiej sytuacji nie będzie. Jeżeli będzie dofinansowanie, no to, to, to jeszcze bardziej nam ułatwi utrzymanie tej cen w jakichś takich granicach rozsądku i przyzwoitości. Czekamy na rozstrzygnięcia. Jest również zapowiedziane, że nie tylko indywidualni odbiorcy dostaną to dofinansowanie, ale również jednostki takie jak służba zdrowia, oświata, być może administracja. Czyli czekamy na te decyzje. No jeżeli zostaną wprowadzone, to mam nadzieję, że, że bardzo przyczynią się do tego, żeby te, ten, ten fiskalizm, czyli te podwyżki, które, które muszą być prowadzone, bo warunki się zmieniają, no, że, żeby były jak najmniej odczuwalne dla, dla państwa, dla mieszkańców Świnoujścia. Chciałbym na, Nawiązać do tego, co miało miejsce na ostatniej sesji. Jak Państwo wiecie, kilka dni temu, w, w miniony czwartek, odbyła się sesja Rady Miasta. Kilka tematów nie, nie, niezbyt no, kontrowersyjnych, wydawałoby się, miało miejsce. Tam było, były, były rozpatrywane przez radnych projekty uchwał. W większości zostały przyjęte. Tak, tak jak, jak, jak ja to określam, zgodnie z interesem miasta i jego mieszkańców. Większości mieszkańców, nie pojedyncze osoby, a, a większości. No i w końcowym punkcie, punktach porządku obrad były takie dwa tematy. Jeden apel, apel do, do rządu, żeby, żeby chronił Odrę, nie dopuszczał do, do, do wpuszczania ścieków do Odry i truł tą rzekę. Wedle mojej wiedzy to zdecydowanie spóźniony, bo, bo to dzisiaj to już rząd robi, ale to jest oczywiście po tej tragedii, która się zdarzyła, bo wcześniej było różnie, a mógłbym powiedzieć źle. No ale taki apel radni chcieli przyjąć, przyjęli. Jaki będzie skutek? No myślę tak jak większość apeli, czy wszystkie apele, które były do tej pory przyjmowane. Natomiast kolejnym punktem to była kwestia, która dotyczyła rozpat- rozpatrywania petycji złożonej przez mieszkańców Świnoujścia. Petycji, która zmierzała do tego, żeby Rada Miasta podjęła uchwałę o zobowiązaniu mnie do, pod, do podjęcia prac nad nowym planem zagospodarowania przestrzennego jednego fragmentu miasta. Chodzi o, o Warszów, ulicę Ludzi Morza i, i, Odrowców, i Odrowców, na których to terenach mieszkańcy wiele lat temu zamieszkali w obiektach, które zbudowała im Odra. Chodziło o to, żeby zmienić plan zagospodarowania w taki sposób, aby wpisać tam funkcję mieszkaniową. Czyli żeby mieszkańcy mogli na przykład, bo na przykład rozbudowywać te domy, ale również, gdyby tak się stało, żeby mogli rościć odszkodowania od branży portowej, która w, okoli- w sąsiedztwie, bezpośrednim sąsiedztwie funkcjonuje. No bo nie, faktem jest, że działalność portowa stoi na, na, w sprzeczności z funkcją mieszkaniową. I mieszkańcy z tytułu tego, że wokół jest port, że wokół jest euroterminal, czy jakiś prywatny zakład, który, który tam się znajduje, stanowi to utrudnienie dla tych ludzi. To życie w tym, na tym terenie naprawdę do lekkich nie, nie należy. No ale Wszystkie plany, które dzisiaj obowiązują, plan zagospodarowania, opracowany w oparciu o studium, które miasto posiada, przewiduje, że tam jest funkcja portowa. Tam nie ma jednego zdania mówiącego o tym, że jest to funkcja mieszkaniowa możliwa tam do realizacji. Granice portu, które również ten teren obejmują, mówią o tym, że jest to teren portowy, a z kolei na terenie portowym nie może funkcjonować legalnie funkcja mieszkaniowa, bo jedno z drugim się po prostu kłóci i musimy się zdecydować, czy chcemy mieć port, czy dzielnicę mieszkaniową. Myślę, że portu nie zlikwidujemy, a ta uchwała, którą radni podjęli, ubolewam, że ją podjęli, bo, bo były głosy również, żeby wstrzymać się w ogóle z podejmowaniem tej uchwały i zastanowić się, jak tym ludziom pomóc. W ogóle, czy, czy jesteśmy w stanie im pomóc? Czy jesteśmy w stanie im zabezpieczyć mieszkania, albo działki, albo pieniądze, żeby sobie mieszkania zbudowali gdzie indziej? A może powinien to zrobić port? To były pytania, o których z radnymi dyskusji nie było. Radni, głównie Lewicy i Platformy, jedna pani radna z Grupy Morskiej, bez, nie, nie przyjmując żadnych argumentów, że to jest po prostu niemożliwe, zagłosowała za tym zobowiązaniem mnie do opracowania planu zagospodarowania, nowego planu i, i wprowadzenie tam funkcji mieszkaniowej. Dzisiaj tym ludziom żyje się trudno z uwagi na sąsiedztwo. Ale dzisiaj ci ludzie mogą tam żyć, bo nikt im nie jest w stanie spowodować, żeby, żeby, że musieli się zlikwidować. Oni tam mają prawo mieszkać w tych warunkach, w jakich to od wielu, wielu lat było realizowane. Tam kiedyś mieszkali starzy odrowcy, pracownicy Odry, potem ich dzieci, wnuki, a teraz mieszkają również ludzie, którzy kupili te działki tam, czy te, te budynki, te mieszkania i mieszkają. Kupili. Dlaczego? No nie wiem, klimat chyba kiepski, ale może nie były to drogie nieruchomości, które kupowali. No w każdym razie wielu mieszkańców tam mieszka, sto trzydzieści cztery osoby w wieku powyżej osiemnastu lat. No i myślę, że to było powodem takiego zdecydowanego poparcia większości radnych, bo przecież ci ludzie za rok będą głosować.
I, i termin wyborów, który się zbliża nieubłagalnie, bo już za rok, powoduje, że radni są skłonni nawet podejmować takie decyzje, które, wierzcie mi Państwo, nie rozwiązują żadnego problemu, a mogą stanowić problem dla tych ludzi. Dla tych ludzi. Ja uważam, że powinniśmy dalej rozmawiać, nawet pośredniczyć, a może nawet pomóc, jeżeli taka, takie możliwości byłyby tym ludziom, żeby ten ich problem rozwiązać. Ale pójście w kierunku zmiany planu, wpisanie funkcji mieszkaniowej, to jest, to jest, to jest działanie na szkodę miasta. Bo gdyby się nawet udało, to co? To zlikwidujemy port, żeby ci ludzie mogli spokojnie tam mieszkać? Wydaje mi się, że to jest niemożliwe. Ale wiedzą o tym i radni, którzy głosowali za tym. I, my, i tak obserwując ich zachowanie, ich reakcję po głosowaniu, to niektórym było, myślę, że wstydzili się tej decyzji, bo kiedy próbowaliśmy z nimi rozmawiać, to nie odbierali telefonu. Po prostu było im wstyd za taką decyzję. I tyle w tym temacie. Chciałbym poinformować i, i mogę powiedzieć tak, to z doświadczenia już wiem, że bardzo trudny będzie ten okres do końca kadencji, bo wszędzie tam, kiedy będziemy mówili o działaniach potrzebnych dla miasta, a, a godziło to będzie w wyborców, przyszłych wyborców, to, to będzie bardzo trudno podjąć potrzebną, dobrą decyzję, bo się narazimy panu X czy panu Y i, nie, i na mnie nie zagłosuje. Myślę, że i wierzę w to, że większość jednak radnych będzie patrzyła znacznie szerzej jak pod kątem pojedynczych głosów i będzie patrzyła na dobro ogółu i dobro miasta, bo to, bo to jest chyba celem każdego radnego, kto, kto funkcjonuje w strukturach Rady Miasta. I teraz chciałbym kilka słów powiedzieć o umowie, którą podpisaliśmy bardzo niedawno, na ostatniej sesji. Na ostatniej sesji o tym poinformowałem Radę. Mówię, podpisaliśmy, uzgodniliśmy, podpiszemy najprawdopodobniej w najbliższy poniedziałek z Gaz Systemem. Dzięki tej umowie zabezpieczymy bezpieczny dojazd do naszych zabytków, fortu, latarni morskiej i ewentualnie falochronu tego środkowego. Nie wykładając pieniędzy, Gaz, Gaz System zbuduje nam nową drogę do bramy portu. Gaz System zda środki na wykupienie działki od, od Zarządu Morskich Portów na zbudowę, zbudowanie parkingu, który będzie obsługiwał te dwa zabytki nasze. Gaz System opracuje i opłaci dokumentację techniczną na ten odcinek parkingu i tej, odcinek tej drogi.
Gaz-System będzie płacił wieczyste użytkowanie do dwa, końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a, a do tego czasu przy wsparciu pana wojewody przekształcimy wieczyste użytkowanie na własność. To, to, to porozumienie, które negocjowaliśmy prawie półtora roku, myślę, zakończyło się pełnym naszym sukcesem. Miasto uzyska to, czego oczekiwało, czyli powstanie nowa droga, nie, nie angażując środki. Miasto przekaże dla Gaz-Systemu część terenów zielonych, którymi dysponuje, ale są to tereny tak naprawdę zalesione, na których nic nie będzie realizowane. Są to tereny ochronne urządzeń gazoportu. Nie, są to tereny niezbędne do ochrony gazoportu, a przecież nam wszystkim powinno na tym, na tym zależeć, żeby, żeby ten wielki obiekt zaopatrujący Polskę, nie tylko Świnoujście, ale Polskę w gaz, funkcjonował bezpiecznie. Ja się bardzo cieszę, że te umowy, te rozmowy się zakończyły, że w niedługim, kilku najbliższych dniach podpiszemy umowę. No i rozpocznie się budowa tej nowej drogi, a do tego czasu nie będzie, za, nie będzie zagrożony dojazd do zabytków, bo będzie się odbywał starą drogą. Tym bardziej nie będzie zagrożony dojazd do plaży po nowej e, ulicy Ku Morzu, zbudowanej przez Gaz-System. E, no bo to porozumienie w ogóle tego terenu nie dotyczy. Dojazd do plaży, do parkingu jest niezagrożony e, i będzie tak długo dostępny, jak będzie to niezbędne. I, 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 i na tym bym ten temat zakończył. Myślę, że warto było no, nie ustępować, negocjować. Chciałbym tu podziękować i zespołowi pani prezydent Michalskiej, która, która prowadziła te rozmowy ze swoimi współpracownikami, zespołowi prawników, który nam tutaj bardzo pomógł i nas wspierał, no bo myślę, że uzyskaliśmy naprawdę doskonałe porozumienie. I ostatnia, ostatnia kwestia. Podpisałem również umowę na dostawę pięciu autobusów. Autobusy wyłonione z przetargu marki Solaris, dwa krótsze autobusy dziesięciometrowe, trzy autobusy dwunastometrowe. Solaris zobowiązał się, że zrobi wszystko, aby te, te dostawy miały miejsce przed otwarciem tunelu, jako że planujemy te autobusy uruchomić na obsługę linii, linii tunelowej i tak ważnym elementem, który ma być w tych autobusach zamontowany, to, jest, to jest, są haki holownicze do zamontowania przyczepek do, do przewozu auto, e, rowerów, ale również w samych autobusach będą zamontowane stojaki do mocowania rowerów.
Równolegle spółka Komunikacja Autobusowa prowadzi kolejny, drugi przetarg na zakup autobusów elektrycznych w ramach środków, które również uzyskaliśmy z, z, z S O M u, czyli, czyli Szczeciński Obszar Metropolitalny. Dostaliśmy środki i w ramach tych środków chcemy kupić autobusy dziewięciometrowe, czyli krótsze, w pełni elektryczne. Elektryczne zasilane z normalnego źródła, źródła prądu. Myślę, że to jest ten kierunek, który rozpoczynamy wdrażać w naszym mieście i przewiduję, że autobusy te będą obsługiwały, obsługiwały dzielnicę nadmorską. I to są te najważniejsze informacje, które chciałem Państwu przekazać. Dziękuję Państwu za uwagę.